Witajcie, cieszę się bardzo, że moje przednie odcinki Wam się spodobały i że zadaliście mi dużo pytań na Facebooku, żebym mogła zrobić sesję IQ.
Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. No Viki, dopiero zaczęłaś, już przekręcasz wszystko, skup się.
I tak, IQ&A, a ty mi nie przerywaj, bo ci się zaraz skopię na łóżko. Kontynuując myśl moją, chcę oświadczyć, że oczywiście pamiętam, jak zakończył się przedni odcinek i że zdeklarowałam determinacyjnie, że coś upoluję. No, zakończyło się to tak, jak się zakończyło, czyli fatalnie. I o tych fatalnych skutkach mojej łowczej akcji opowiem na końcu, bo najpierw chcę pytania, bardzo zapraszam. Dzisiejszy odcinek ma swojego sponsora i jest nim producent akcesoriów dla psów Dingo. Konkretnie to chciałabym skupić się na tych szelkach, które widzicie, bo sprawdzają się turbo super. To model Guard, ale co ważne i wygodne, pasek obwodowy z klammerką do zapinania jest wszyty z paskiem idącym przez psi grzbiet. No i to jest super, bo ani pasek w obwodzie, ani klammerka nie przesuwają się na przykład pod brzuch. No a poza tym szelki są bardzo piękne i sporo ludzi zwraca na mnie uwagę, a ja lubię być w centrum uwagi. Do kompletu jest też smycz oczywiście. Ale to nie koniec, bo ja rzecz jasna załatwiłam wam i waszym mopsom rabat i możecie te szelki przez internet kupić z 15% zniżką. Wystarczy wpisać go w okienko po dodaniu produktu do koszyka. Link i kod rabatowy znajdziecie w opisie tego filmu. Pamiętajcie o mierzeniu przed zakupem. Na stronie Dingo znajdziecie tabelę wymiarów. Ja wam powiem, że mam rozmiar M, a mam prawie 8 lat, jak wiecie, i mam nienaganną figurę. Myślę, że większość mopsów będzie miała rozmiar M, bo szelki mają szeroką regulację pasków. SK jest malutka, naprawdę. Byłam, przymierzałam i raczej dorosły mops nie wejdzie, ewentualnie maluch. Polecam z łapą na sercu. Wiktoria.
Dobrze, pierwsze pytanie. Viki, proszę podpowiedz, czy my ludzie jesteśmy w stanie zrobić taką słodką minkę jak wszystkie mopsy, kiedy chcą ciasteczka?
Ogólnie to nie. Jeśli chcecie brać te, no, jak się nazywają ludzkie piastka?
Ciastka.
Ciastka, to musicie polegać wyłącznie na swojej sile przekonywania innych, by wam je dali. W niektórych aspektach macie przewagę, bo umiecie mówić na przykład. Natomiast bycie uroczym wizualnie przychodzi wam trudniej, no bo macie jakąś taką dziwną sierść na ciele, taką rzadką. Wylewoluowaliście trochę za bardzo.
Jakie są twoje ulubione psiastka?
Ja to ogólnie zeżrę wszystko i nie patrzę, co leci, ale jakbym miała wybierać, to takie mięsne raczej, tak no ogólnie mięso.
Wikusiu, co jest ważniejsze dla mopsika, jedzonko czy mamusia, tatuś?
Tutaj są dwie odpowiedzi, bo one wynikają ściśle z pewnej zależności, niestety. Ogólnie najważniejsze jest jedzenie, bo pozwala przetrwać, no ale ponieważ to człowiek daje jedzenie, no to człowiek jest najważniejszy.
Ale ty w poprzednim odcinku uznałaś, że mi pokażesz, że umiesz polować i jesteś niezależna.
To było w przednim odcinku, byłam zmęczona i nie wiedziałam, co mówię. Kolejne pytanie, proszę.
Mhm, no dobrze. O czym marzy każdy mops?
No o tym, żeby spacerów było dużo i w różne miejsca, a nie ciągle ta sama tarsa, bo jak się 2 czy 3 razy pójdzie na tę samą tarwę, to nie ma co wąchać, bo wszystko wywąchane już. I żeby posiłki na czas były, a nie, że my musimy się upominać, że to już i żeby codziennie było.
Mhm. Dobrze, dobrze. Myślę, że wszyscy zrozumieli. Czy zamówiłaś pogodę na zlot?
No ja to codziennie modły buddyjskie uskuteczniałam, by nam na tym zlocie nie padało, zwłaszcza że jechałam pierwszy raz. Ostatecznie mieliśmy turbo świetną pogodę, najlepszą we wrześniu, jak się potem okazało, więc modły zadziałały, pewnie nie tylko moje. Niedługo pojawi się wideorelacja, więc sami zobaczycie, jak było ciepło i słonecznie.
Skąd w mopsiach takie szaleństwo, że czasem biegają bez opamiętania w kółko, a potem zalegają na długie godziny?
My, mopsy, jesteśmy krótkometrażowymi buddystami.
Krótkodystansowymi chyba. I dlaczego buddystami?
No, krótko tego i buddystami, bo buddyści są tacy radośni i mają 15-minutowe drzemki, więc to dlatego tak jest.
No dobrze, moja droga, to już koniec pytań. Teraz trzeba widzom pokazać, co z tym twoim polowaniem wyszło, że się nie udało.
Co za kompromisacja.